I dzień dobry, dzień dobry w niedzielę dziesiątego sierpnia. No, tutaj nasi goście idą do kościoła na mszę świętą. No tutaj już po mszy świętej, tutaj dzieci pieniążki będą wrzucać i zapalać świeczki.
Dobrze, i weź dwie świeczki. Weź dwie. Chodź, Oliwka, cicho ci podsadzi. Nie tu, do drugiej dziury. O tu. No i weź dwie świeczki. Dwie weź, Oliwka. Tej. Zapalimy. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Aniele Boży, stróżu mój.
A tutaj po kościele taki obiad. Proszę, placki ziemniaczane nam wchodzą. Angelika usmażyła.
Patryniu, skąd masz tyle pieniążków? Patryniu, kto ci dał?
Tata.
Tata ci tyle dał? A na co to? Gdzie, co zrobisz? Co sobie kupisz? Mhm. A Oliwka, co tam masz? Skąd masz tyle pieniążków? Tata ci dał? Tatusiowie bogaci, proszę.
A my jedziemy do sklepu teraz po zabawki, a później na plac zabaw. Dzieci, gdzie jedziemy? Gdzie jedziemy? Patryk?
Do sklepu.
Oliwia, gdzie jedziemy?
Na shopping.
Po zabawkę?
Bois.
No, a tu pani doktor Polska przyjmuje i Patryś skojarzył właśnie panią doktor ze sklepem.
O, już tu jest.
No i tutaj już jest ten sklep. Proszę bardzo, dzieci się cieszą. Idą na zakupy, zobaczymy, co kupią. Patryś, pokaż, co ty chcesz sobie kupić.
To.
A po co ci to, taka rękawica?
No bo, no bo jeszcze takiego nie mam.
Aha, jeszcze takiego nie masz.
Chciałem.
Aha. A może sobie pooglądaj jeszcze.
Bye, Pitusiu.
Tu dzieci sobie oglądają, proszę, zadowoleni. A tu rodzice <laughs> trochę mniej.
A ja to już masz i to. Oliwia, chodź, stajesz.
Patrysiu, co kupiłeś? Taką rękawicę? No super. A Oliwka? Co masz? Lalę? No pięknie, super.
Tylko rodzice sobie nic nie kupili.
<laughs> No właśnie, ale jeszcze se kupią. Idziemy.
Dziękuję, że mi tato kupiła sianka. Kocham cię, tato, że mi kupiła sianka.
<laughs> A ty, Oliwka, kochasz tatę?
Przepraszam. Mhm.
<laughs> No i po tych shoppingach idziemy tutaj teraz się wyskakać.
No i tu czekamy już na prezentację, żeby wejść tutaj. No i dzieci tu już pokonują przeszkody. Czekam na nich. Zobaczymy, czy przyjdą. O, o, jest Patryczek, a gdzie Oliwia? O, i Oliwia. O, proszę bardzo. Biegniemy. Oliwka tu nurkuje w piance. <laughs> A Patryś tu idzie. A Oliwka tu. No i tu teraz zjazd Oliwka i zjazd Patryczek. Brawo, super. Tu jeszcze takie dmuchiwanie kul. Tu dzieci z takiej zjeżdżalni zjeżdżają. Patryś zjechał. Czekamy na Oliwkę. Patryś tu czeka. Oliwka będzie zjeżdżać zaraz. Patrz. Oliwka idzie teraz. No na następne, Oliwia. <laughs> Rączką się przytrzymaj. O! Ciocia ci pomoże, poczekaj. Tu Oliwka idzie na równoważni. Brawo, Oliwia! I do przodu! O, i spadła. I po tych skakańcach jeszcze proszę. W salonie gier. Tu jeszcze na karuzeli kręcenie. Pokaż, Patryś, co tam masz? O, jaki masz duży popcorn. Patryś sobie zapamiętał, że tu popcorn i idzie.
Nam się wypogodziło i po tych skakańcach idziemy jeszcze na plac zabaw. No i tutaj jeszcze Patryś pokonuje przeszkody. I proszę, ślizg. Ciocia tutaj spaceruje i Oliwka tutaj też zjeżdża sobie na zjeżdżalni. Joho! Tu taki samochód, ciocia wsiada, czy woli taki? <laughs> Pasuje ci do bluzki. <laughs> O, proszę, jaki ten, super!
Przydałby się jeż... Przydałby się jeżdżący.
Możecie się razem huśtać. No, kiwamy się. O, super! Tu wujek kręci jeszcze na karuzelę. I po placu zabaw idziemy tutaj zobaczyć ten ogród sensoryczny. Tu idzie Patryś, tu idzie wujek, a tam idzie Oliwka z ciocią. Idziemy. I tu dzieci wchodzą teraz do domku wróżek przez takie tajemnicze drzwi. Proszę bardzo. I już są w domku. Są wróżki? Szukaj na drzewach. No, Patryś tu skacze przez opony. Oliwka ogląda domki wróżek.
Może poleciały. Do góry są jednorożce. Na samą górę.
No i tu uwaga. Zaraz będzie wyjście z domu. Proszę, Oliwia, a kuku.
Haj, wróżko. Jak masz na imię, wróżko?
Idziemy do
Uważaj, Patryk tam z tyłu! Oliwia, ślimak, szybko! Ślimak! Brawo, pięknie, pierwsza!
I tu bawimy się w takie zabawy. Proszę, Patryś jest. Ja zamienia. W co mnie zamieniłeś?
Pałka.
A Oliwkę? Księżniczkę. Frozen. No i po spacerku już wracamy do domku. Dzieci tu są super bohaterowie. Tu jest Frozen, śpiewa sobie. A tam ciocia.
No, a my wracamy już z placu zabaw.
Tak, z wycieczek, z trampolin, ze skakanek. I mówimy wam pa, pa!